Dzień dobry, moi drodzy. Jak pamiętacie, ostatnio robiliśmy masę solną, potem robiliśmy wyroby z masy solnej jako inspirację, a dzisiaj pokażę Wam, jak masę solną pomalować. W tym celu zaczynamy najlepiej od najjaśniejszych kolorów. Nasza masa solna podeschła, więc teraz możemy się pobawić i ją po prostu pomalować pięknie. Teraz troszeczkę włosy, żeby były cienie. W niektórych szkołach się tak podaje, że przed malowaniem ogólnie na jakieś kolory cała masa solna powinna być tak zwanie zagruntowana, czyli pomalowana na biało. My nie musimy tego robić, ale możemy, natomiast przy włosach będą fantastyczne takie cienie, tak? O.
Ups, widzicie? I już zaczęłam <laughs> robić. Niechcący włożyłam w inny kolor i już Wam w tym momencie pokażę tęczowanie. Sukienka miała być w ogóle w innym kolorze, no. Ale to ją teraz też zrobimy w innym kolorze. Jakiś włosek mi się tu przyczepił. A jak już mamy farbę, to od razu serduszko też sobie pomalujemy. Takie serduszko z masy solnej, jak widzicie, ma tutaj zawieszkę i może być jednocześnie fantastyczną biżuterią. I oczywiście pozostawiamy do wyschnięcia. Teraz pomalujemy włosy naszej dziewczynce, anielicy.
Zobaczcie, nakładając <clears throat> dwa kolory na sukienkę naszej anielicy, będziemy mieli zupełnie niepowtórzony wzór za każdym razem. Możemy nawet trzy kolory ponakładać, tak? I możemy sobie przemalowywać naszą anielicę tak długo, jak będzie nam się to podobało, aż do uzyskania właściwego efektu. Moi drodzy, życzę Wam przyjemnej twórczości, doskonałej zabawy i fantastycznie spędzonego czasu. Do zobaczenia na kolejnych zajęciach.